Żydula, we ciebie to Oński, ha! Kiedyś byłaś taka piękna, no to prawie jak ja Telewizja cię zmieniła, telewizja jest zła Gdy cię pierwszy raz umrzałem, jakbym zobaczył cud Coś błysnęło w uśmiechu, to na zębach bym drut Też mam uśmiech wyskokliwy, pomyślałem, więc że Coś na słońcu więc na żonę, bardzo nadajesz się Zanim jednak cię znalazłem, żeby miłość wyznać Ci Jakąś rolkę pastikową zrobiliście wielu czy no, Mogła się mieć u no może prawie cały świat Ci 2 kupić i w jakiś piękny kwiat Jestem nieszczęśliwy, jestem zawiedziony Nie chcę tej brzyduli, nie chcę takiej żony To dla ciebie chciałem, zostać prezydentem Ustanowić ciebie narodowym świętem I umamy mamy masz cię mnie lubi i nie zrobi nam herbaty, nie nakraje ciasta Dziś smutno mi i jestem wy, bo am wesny, jakiś inny serial ciągle mi się śni. A mogła już stóp, no może prawie cały świat I mały świat Bo Edward kupić i mógł, że to jakiś piękny gwiazd Pokrzywe Nim rosł i zaraz wiągł, Właśnie kończy się ta miłość, ja bym nie świat u la u-la-la-la, I love you baby